Synod to wspólna droga wiary. Na tej wspólnej drodze wiary są momenty, w których potrzebujemy się zatrzymać po to, żeby na nowo wsłuchać się w Słowo Boże. To zatrzymanie nie ma charakteru biernego, ale przede wszystkim otwarcie się na to, co Bóg chce nam powiedzieć na danym etapie. Jako Kościół Wrocławski mamy swoją historię, mamy swoje blaski i mamy swoje cienie. I przychodzi moment, żeby otworzyć się na Słowo Boże. I w czasie synodu podejmujemy lekturę listów do siedmiu kościołów z Apokalipsy. Te listy adresowane są do konkretnych wspólnot. Tymi wspólnotami dziś jest Kościół Wrocławski. Możemy powiedzieć, siedem kościołów jest w nas. Potrzebujemy odnowy, potrzebujemy powrócić do źródeł naszego powołania. Są przestrzenie, w których można powiedzieć po ludzku doświadczyliśmy zadyszki, zmęczenia. Potrzeba na nowo odzyskać entuzjazm wiary po to, by zmienić nasze życie, by ta Ewangelia, którą żyjemy, nie tylko była Ewangelią zapisaną na kartach Pisma Świętego, ale by stała się treścią naszego życia.